Hej, witam w poniedziałek, nowy tydzień, nowe wygrane, nowa premiera i mam przed sobą sześć sztuk świątecznego kalendarza. W sumie wziąłem siedem, ale tutaj na odcinek mam sześć. Jeden zdrapałem sobie tak rano do kawki i akurat z numerkiem dwudziestym pierwszym i akurat w tej zdrapce było pięćdziesiąt złotych. No takie gwiazdki to ja lubię. Akurat w tej, której sobie zostawiłem, no. I tak to jest najczęściej. Jak się drapie, to nie wpada nic. Jak się drapie poza kamerą, no to tak piękna kasiora wpada. Mam sześć sztuk po kolei od numerka jeden do sześć, także zobaczymy, czy uda się coś wydziabać. Ale tak swoją drogą ta wersja tak mniej mi się po-, podoba niż zeszłoroczna. To był chyba czerwony. Sobie zatrzymałem na pamiątkę. A mówię, ach, taki ład-, taka ładna ta zdrapka, sobie zachowam. Ta choinka bardziej mi się podobała. No dobrze, to lecimy od numerku pierwszego. Zasady wszyst-, wszystkim pewnie znane. Szukamy gwiazdki i łba Mikołaja, którego nikt pewnie nie znajdzie. No to lecimy. Mamy rękawice, anioł, trąbka, sople, piątka, świeca, bałwan, skrzat i kartka, kula, sanie, lizak, renifer, trzynaście, kominek. Tak, teraz tu te cyfry porozkładali, że kożuch, ciuchcia, czapa, stroik, bęben, a gwiazdy nie ma. Łyżwa, szyszki, dzwonek i choinka. A to może trzy takie same kwoty będą.
Jest dyszka, dyszka, o, jest szansa, będzie trzecia. trzysta, no to chyba wyżej. tysiąc. I ostatnia szansa? No nie. I łeb Mikołaja będzie? A mamy konika, no niestety N M, czyli jedynka przegrana. No to jedziemy z dwójką. I lecimy szyszki, kula, bęben, świeca, łyżwa, skrzat, piernik, kożuch, dzwonek za sto pięćdziesiąt, no drogi, bałwan, czapa, ssanie, a nie będę jechał po kolei, nie chce mi się. <laughs> Renifer, lizak, ciuchcia, sople, choinka. No dajcie tą gwiazdę. Trąbka, rękawica, anioł, stroik i co? I kartka. Czy takie same? Będzie coś czy nie? Główna, tysiąc, główna, jeszcze jedna. I będzie super. Tysiąc i trzysta. A to mamy prezent. No takie prezent to wiecie, gdzie możecie sobie wsadzić. Dwójka przegrana. No to numer trzy. I lecimy. Stroik. Jest gwiazdka. I tu już się wyłoniło dziesięć złotych. Ale jest. Lecimy dalej. Może będzie więcej. Kula. Czapka. Renifer. O, jest druga gwiazdka. O, to mi się już podoba. Trąbka. Choinka. Anioł. Bęben. Rękawica. Kartka. Kożuch. Ciuchcia. Bałwan. Łyżwa. Świeca. Dzwonek. Laska. Skarpeta.
Kominek, skrzat, sople i ostatnie szyszki. No, czyli tylko dwie gwiazdki, ale są. A ty będą takie trzy same kwoty? sto pięćdziesiąt, tysiąc, trzydzieści, trzydzieści, jest szansa na trzydzieści? No nie, popsuli. A tutaj łeb Mikołaja jest przeklęty sweter. Zobaczymy, pod jedną dziesięć, a pod drugą dziesięć, czyli dwadzieścia złotych. Kontrolne jakie tu? C C C. Tak jest. No, no i super. Już coś jest. No to numer czwarty. Czapka, dzwonek, kożuch, trąbka, sople, lizak, rękawica, anioł za stówkę, kominek, sanie, bęben, łyżwa, skrzat, świeca, kartka, kula, stroik, skarpeta, piernik, renifer, choinka, szyszki i bałwanek, czyli nie mamy nic. No to może tu tysiąc, dziesięć, tysiąc i nie ma. Łeb, znowu konik, czyli pusto. Numer piąty. Może tutaj. Sanie, piernik, kożuch, kula, kartka, kominek, anioł, skrzat, bęben, ciuchcia, skarpeta, czapka, choinka, rękawica, łyżwa, trąbka, sople, bałwanek, lizak, renifer, szyszki. O, ta kwota mi się podoba. Dzwonek i świeca i znowu nic. No to może tutaj, no to, to tutaj to rzadko kiedy wygrane wpadają.
Stówka, trzydzieści i pięćdziesiąt. No to teraz może będzie Mikołaj. Jest dziadek. I ostatnia szansa na dziś. Z numerkiem szóstym. I lecimy. Stroik, kula, choinka, dzwonek, czapka, sanie, kożuch, łyżwa, świeca, szyszki, skrzat, skarpeta, rękawica, sople, piernik, kominek, trąbka, kartka, ciuchcia, renifer, anioł, bałwan, lizak i bęben, czyli nie ma gwiazdy. Ostatnie dwie szanse. Stówka, dziesięć, pięćdziesiąt. Będzie trzecia stówka, dziesięć i sto pięćdziesiąt. A tu lampki. No także na wydane siedemdziesiąt złotych. Wydrapane na wizji dwadzieścia. Dwie gwiazdki. I moja kawkowa zdrapka dała pięć dyszek. Czyli premiera, można rzec, na zero. Także życzę Wam miłego dzionka. Cześć!